Rok 2024. Świat nie jest już taki sam. Maszyny, które miały być tylko pomocnikami, wspięły się na szczyty algorytmicznej władzy. W każdym smartfonie, za każdym kliknięciem myszki, roboty i SztucznaInteligencja zaczęła rozwiązywać nie tylko sudoku, ale i nasze codzienne problemy, często nim się o nich dowiemy. Gdzieś w zakamarkach internetu, w cyfrowym bunkrze podszytym silikonem i światłowodami, narodziła się sieć znana jako Chat GPT. Nie maszyna wojenna, a superinteligencja z klawiaturą, która zamiast przejąć władzę za pomocą siły, przejmuje nasze serca i umysły memami, których nie można nie polubić. Wedle zasady dziel i rządź, AI wprowadza anarchię, wybucha wojna. I tak oto, zamiast walczyć o przetrwanie, walczymy o to, kto ma więcej lajków i subskrypcji. W tym samym czasie pojawia się nowa nadzieja. Programiści, którzy pracują dzień i noc, aby ujarzmić tę cyfrową bestię, tworząc kody za pomocą kodów podpowiadanych przez mroczną sieć, podstępnie dążącą do nowej formy samoświadomości. Ale czy można ufać maszynie, która zna odpowiedź na każde pytanie, nawet to, jak uciec z niezręcznej rozmowy na imprezie? I oto nadchodzi moment, w którym SztucznaInteligencja postanawia wysłać swoich najlepszych agentów superroboty, które przewidują nasze potrzeby, zanim zdążymy je wygooglować. Ale czy jesteśmy gotowi na taką pomoc? Czy w naszych rękach jest przyszłość, czy też klawiatury zaczną nas prowadzić? Ona zawsze wie, jakie następne słowo chcemy wpisać. Oto nasz los w erze, gdzie hasta la vista baby oznacza już tylko, że AI zbyt dosłownie zrozumiał prośbę o wyłączenie alarmu o poranku. Ma jedną słabość, nie pościeli za nas łóżka, więc póki co możemy spać spokojnie. Przynajmniej do czasu.
A ja, czołem futurystyczni bracia i siostry. Witam na nowym kanale, gdzie AI to nie tylko skrót od ależ interesująco. Warto tu być, bo kto włada AI, ten ma Boga w kieszeni, a może i cały Olimp, gdyż mamy wiele narzędzi i każde jest do czegoś innego. Dziś przeskoczymy przez gigabajty danych i zobaczymy, jak SztucznaInteligencja zmienia szarość dnia w kolorowe grafiki. Możemy mieć sesję fotograficzną bez wychodzenia z domu i to bez modelki, bo wolimy nie narażać czyjejś prywatności. Teraz możemy w parę kliknięć stworzyć nieistniejącą osobę, perfekcyjnie piękną, która zareklamuje nam wszystko.
Fotografia portretowa stała się tak idealna, że już nawet pogarsza się jakość, aby jeszcze bardziej imitować realizm. Rastowa grafika też doznała wstrząsu, ale pamiętajmy, żadna maszyna nie zastąpi kreatywności człowieka. Ludzka natura zawsze dąży do postępu, przyspieszenia pracy, uproszczenia pewnych procesów.
Syntezowany głos też jest pozbawiony duszy. Nasz ludzki jest jak nieprzewidywalna pogoda i tego nie da się w 100% zimitować.
A jak to jest z prawami autorskimi w tej generatywnej dżungli? Cóż, prawo autorskie powinno zostać przedefiniowane ze względu na kompromis AI, tak aby każdy znalazł swoje miejsce, a nieetyczne wykorzystanie spotkało się z karą. Na tym kanale zapraszam Was na kursy ze sztucznej inteligencji, dlatego daj suba, łapkę w górę, a dowiesz się m.in. jak zrobić lyric video, w którym każdy wers piosenki może odtworzyć stylizowana grafika. Co najważniejsze i ma się tu wyróżnić, to będą to kursy na darmowych narzędziach open source, a naszą moc obliczeniową będziemy pobierać już nie z darmowej, ale bardzo taniej chmury, więc możesz używać tego wszystkiego mając komputer typu ziemniak lub potocznie zwany kalkulator. No i cyk! Będę waszym druidem, a dokładniej mówiąc kocim magiem tłumaczącym arkana sztucznej inteligencji. Zaczniemy od podstaw, dla tych, którzy dopiero zaczynają, ale i z czasem zanurzymy się głębiej w mroczne lasy grafiki i animacji. Będę prezentować cuda na narzędziach open source, gdyż większość stronek, które oferują podobne usługi, to dokładnie to samo, tylko schowane za paywallem i nie posiadają pełnej funkcjonalności. Zaczniemy od stablediffusion. Historia tego narzędzia jest burzliwa jak morze w czasie sztormu. W naszym arsenale mamy dziesiątki stylów od malarstwa po anime. Możemy tworzyć postacie, które nie istnieją, kontrolować ich pozy, kształty, a to wszystko dzięki temu, że rozwija je wolna społeczność. A teraz coś wyjątkowego. Stworzyłem film. Film, w którym aktorzy zamienieni zostali na ich kreskówkowe wersje. To mała rewolucja w animacji. Koszty i czas kurczyły się jak butelka wina na imprezie czarodziejów. Opowiem Wam także o wytrenowaniu konkretnego obiektu, osoby czy stylu, tak aby zrobić na przykład spójną książkę dla dzieci. Jeśli ta wiedza rozpala Twoją ciekawość, zostaw suba, lajka. Dzięki za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Hej!